Siema, siema, z tej strony Efii. I dzisiaj jak zwykle jestem spóźniony ze wszystkim i od 2 miesięcy chyba nie nagrałem nowego filmiku. Dziękuję. Dzięki Bogu również nadążył się temat, żebym mógł wskrzesić trochę mój kanał. O dziwo, na blogu TF2 pojawił się post od Valve mówiący, że pojawi się nowy update, który będzie mniej więcej wielkości przeciętnego update'u, takiego jak Smissmas albo Halloween. Tylko że zamiast zostawać od społeczności znowu tylko jakieś czapeczki, tym razem dostaniemy nowe mapy, nowe bronie, no nowe taunty, no i oczywiście nowe czapki też, ale no. Generalnie to jest to krok do przodu, jeżeli chodzi o TF2, bo jest to na pewno duży update, nie jest to jakiś major update oczywiście, to mówimy tutaj znowu o wielkości właśnie jakiegoś Smissmas albo coś w tym stylu, ale nadal to jest coś. Wiele osób mówiło właśnie, że to jest jakby taki dobry krok dla Valve, że może faktycznie coś się tam ruszy, może Valve przypomina sobie o TF-ie, ale szczerze mówiąc nie sądzę, aby tak było. Ja myślę, że to jest po prostu taki update zrobiony, aby było, że coś tam jeszcze się dzieje, że nie jest tak, że Valve absolutnie porzuciło TF-a dwójkę i żeby Valve po prostu pokazało, że jednak coś się tam dzieje. Nie wiem, głównym argumentem tego mogłoby być to, że no cóż, wszystko ma być wykonane przez społeczność i Valve samo mówi, że jeżeli macie jakieś talenty i chcielibyście porobić jakieś właśnie bronie albo kosmetyki albo cokolwiek, to możecie się tam do nich zgłosić. Tak jak mówiłem, nie myślę, że to jest jakieś światło nadziei na to, że Valve nagle sobie przypomni o TF-ie i teraz zacznie wszystko wrzucać. Nie myślę nawet, że za następny rok dostaniemy cokolwiek podobnego do tego. Aczkolwiek no fajnie patrzeć w ogóle na to, że Valve jeszcze jednak chociaż odrobinę myśli o TF-ie dwójce. Chyba mamy tonę graczy, w tym ja, którzy dołączyli się do tej gry i grają w tą grę parę ładnych lat i nigdy nie widzieli żadnego większego update'u. Szczególnie takiego, który dodawałby broń. Także to by było na tyle. Z tej strony był Efii i mam nadzieję, że będę w stanie się zmusić do nagrania jakiegokolwiek większego filmiku kiedyś. Nara.